Srać mi się chce, co robić? Sranie mi ciśnie, co mam zrobić? dwanaście lat czekałeś na wstawienie.
A, bo...
O nie! Ja, widzowie, na przykład uważam, że jeśli mi się chce, to na przykład... Yy...
Idę się wyznać? To chcesz powiedzieć?
W sumie to chciałem powiedzieć. Również, widzowie, chciałem powiedzieć, że dzisiaj będziemy przeglądać, jak będzie w Zapytaj Onet, sekcja głupich pytań, odpowiedzi z Puzonem. Witam.
Dzień dobry!
Będzie fajnie, jak zostawicie lajka, suba nam, a w komentarzu napiszecie głupie pytanie i wtedy będziemy nagrywać odcinek z głupich pytań od widzów. Czy każdy chłopak ma cenzura? Witam, jestem chłopakiem i mam bardzo dręczące pytanie. Czy każdy chłopak ma cenzura? Wydaje mi się, że tak. Wydaje mi się, że każdy chłopak ma cenzurę, szczególnie w dzisiejszych czasach. Nie możemy mówić połowy rzeczach.
No nie możemy.
Nie mo- Znaczy, ja bym chciał, żeby cenzura nie obowiązywała na tym kanale, bo tutaj generalnie każdy niech sobie mówi co chce, ale no niestety widzowie...
Takie czasy, więc każdy chłopak ma cenzurę.
To... Każdy. Nie, nie posiadam cenzury. A, no to, to Tomek nie ma.
Aha, to dobrze, to napisz coś, Tomek, to czekamy na jakąś wiadomość mocniejszą.
Niektórym kutas odpada jak ogon jaszczurką. Aha, bo to chodziło o ten...
A!
Dobra, stary. Nieważne, wszystko jasne.
Dobra, to już czaję, ale to prawda, mi trzy razy już odpadł.
To już czaję. Co zrobić, gdy moje dziecko szczypie stoły?
<laughs> Co to znaczy szczypie stały?
<laughs> Jezu! Patrz, stół! Ja nie mam pojęcia, ale wydaje mi się, że twoje dziecko jest stołofilem po prostu i jak będzie dorosłe, to będzie... Ja pamiętam, widzowie, mieliśmy takiego kolegę, na potrzebę odcinka powiedzmy, że nazywa się, yy, nie wiem, Bartek, mimo że nazywa się inaczej w rzeczywistości. I my się śmialiśmy, bo jego tata ma warsztat z motorami i się śmialiśmy, że on wkłada w motor, w tą rurę, bo on tak yeah.
Ja pie... Czemu się śmialiście z kolegi? Ej, mój tata ma warsztat, ty kur...
Myślę, że twój stary jest rybakiem tylko, nieważne. Jaka jest wasza ulubiona fursona? Fursona to określenie wśród osób fery. Jakim zwierzakiem jesteś? Ja jestem na przykład papuszką.
Szczerze myślałem, że chodzi o samochód. Jestem za stary.
Fery, czekaj, kurde.
Jesteś.
Płyn do naczyń. Fery. Stary.
A to był fire! Fire był.
To ktoś źle napisał. O, to jest mój ulubiony, widzowie. Nie, jabłko.
Debilu, chodziło o zwierzątko, jakim jesteś!
A to nie wiem, może testowali.
Ty nie czaisz!
To może testowali na...
<laughs> Nie mów tak.
O, czy można adoptować żula? Bo pod blokiem mieszka pan Michał i mi już szkoda i się dobrze znamy. I raz mu bułkę kupiłam. Mogę go jakoś adoptować?
Orzeł.
pięćset plus na medela. Ej, ej, szczerze?
Ja bym adoptował.
Stary, jakby moje podatki szły na adopcję żuli, to ja bym był za zwiększeniem podatków, nie? Przysięgam. Widzowie, przeforsujmy. Yoshi dwa tysiące czterdzieści. Ustawa o dofinansowanie każdego żula, żeby można było go zaadoptować.
Ej, ale w, jak jeżeli żul miałby kasę, to by nie był żulem.
Tak. To już by nie był żulem.
Stary, mi się wydaje, że jeśli byśmy zrobili coś takiego, dofinansowanie żuli i zrobić tak, żeby oni byli w jakimś rezerwacie na przykład, jak Indianie, co nie? I wtedy, stary, dajesz im tak, żeby było git. Tutaj im dwa złote dasz, tutaj im dasz bułeczkę, fajnie.
A gdzie będą sklepy w takim razie?
W rezerwacie.
No skoro zamkniesz w rezerwacie, będą sklepy dla żuli? Ja bym takiego właśnie Big Brothera dla żuli zrobił.
Ej, to było zajebiste.
Ile lajków, żeby zrobić taki projekt?
Dwa lajki, widzowie, robimy Big Brother dla żuli.
<laughs>
Znaczy wiecie, można powiedzieć, że a kurde, śmieszkujecie z takich rzeczy. Widzowie, wiecie, jakby prawda jest taka, że my na przykład z Mateuniem, jak widzimy na przykład pana Żula, to my tutaj idziemy z nim na przykład do żaby. Później na przykład ostatnio tego, panu Żulo, pan Żul wyszedł z trzeźwiałki i mu powiedział, Jezu, jak mi się chce pić alkoholu. I później z nim poszedł do żaby i kupił mu piwo, ale zero procent, więc nie dość, że jakby dał mu wartości odżywcze, to jeszcze przy okazji nie popłynął w to, żeby mu dawać na alkohol, tylko właśnie w to, żeby pan sobie poczuł smak piwka, ale nie był pijany, więc widzowie,
Nigdy więcej nie przyjadę do Katowic, przez to, bo się boję.
pośmiać się można, ale trzeba też pomagać, widzowie. Jeżeli przyjmiemy naszą wersję przeciwnej płci w innej rzeczywistości, to kozirodztwo. Szczerze spróbowałbym to zrobić. Ej, w sumie...
I ja bym był brzydko laską.
Ej, ja miałem ten!
Masz swoje zdjęcie przerobione?
Mam gdzieś, czekaj, czekaj, bo przewijam memy z Jackiem Jaworkiem.
<laughs> Luzik.
Patrzcie, to ja, widzowie. Czaicie?
Ja bym zaatakował.
No, ja bym, widzowie, zaatakował.
Ja bym zaatakował.
Wygląda tutaj jak moja pierwsza dziewczyna, jak miałem, nie wiem, dziesięć lat. Dajcie mi, widzowie, ocenę w komentarzu.
Stary, co się stało z twoimi palcami?
Yy, owłosiły się.
<laughs>
Czy to normalne, że zakochałem się sama w sobie? Myślę o sobie cały czas. Mam motylki w brzuchu, jak myślę o sobie. Podnieca mnie widok mojego tyłka. To wspaniałe, kochać siebie, gratuluję i zazdroszczę.
Ej, w sumie plus jeden.
Ej, ale to jest plus jeden.
Chciałbym tak mieć.
Ja na przykład tak mam. Patrzę na siebie i na przykład jestem zadowolony.
Ja nie mogę na siebie.
Później ostatnio wyrzucił ostatnie lustro przez okno, widzowie, i no niestety.
Nie mam luster w domu, bez przesady, nie będę patrzył na tą parszywą mordę.
Stary, przestranę, chorować na lustrzycę i nie mieć lustra w domu. Stan umysłu przyspieszający czas. Do trzynastego roju życia regularnie miałem stan, w którym czas płynie szybciej. Ponadto słyszałem bicie własnego serca. Teraz jak mam piętnaście lat, zdarza mi się to raz na jakiś czas. Jak się nazywa taki stan, o ile w ogóle istnieje? <laughs> To się nazywa L S D, jest zupełnie normalne. Miałem to po grzybach. No to tego, dziwne, widzowie. Ja na przykład...
No dziwactwo to jest zakładka.
Dziwactwo. A, no i właśnie, dziękujemy za odpowiedź. Czy mój odbyt ma raka? Ostatnio bardzo boli mnie dupa i mój odbyt się czerwieni i boli. Wsadziłem tam palec i coś mnie <laughs> uszczypało. Boję się, że to rak.
O nie!
Jezu! Rak nieborak, no bez kitu. Jak uszczypnie, będzie znak, no.
Ej, ale szczypi cię dupa własny w palu?
Stary, ja jak chodziłem do podstawówki, to były rymy do wiesz co się liczy i tam wiesz, było szacunek ludzi ulicy. Ja pamiętam, że my z chłopakami mieliśmy bekę z wiesz co się liczy?
No tak.
Mycie dupy, żeby nie mieć raka odbytnicy.
Co?
Ja pamiętam to do teraz.
Jaka przekmina?
Ale widzicie, widzowie, nie bawi mnie to już. Jestem ponad to, z takich rzeczy się nie wolno śmiać oczywiście.
Nie, ja już się nie śmieję.
Ja już się nie śmieję z takich rzeczy.
<laughs> Jestem dorosły.
Co oznacza masowanie kciukiem? Oho, jak się witam z kolegą, tak, podaniem ręki, to on zaczyna masować kciukiem moją rękę, a w zasadzie jeden punkt. Coś to znaczy? Tak, to jest punkt G. Spuść, spu...
Ej, czemu to jest właśnie, czemu to jest zakładka seks?
Aha! <laughs>
<laughs> Nigdy nie pytaj się kolegi, co oznacza masowanie kciuki.
Nie wiem, na przykład tak się... <laughs> Ale nie no, bo tak jak se robisz na przykład i tak se dla beki robisz, to nie jest żadne takie no, znaczy może jest.
Co najgłupsze pytania i odpowiedzi to real.
Co mam zrobić, jak moja mama chodzi cała goła po domu? Mój cenzura na już jedenaście dwanaście cymy. Co mam zrobić? Moja mama chce seksu. <laughs> Też chodzę cały goły, bo mi tak każe.
Ej, mam nadzieję, że to jest fake w chuj.
No, szczerze, szczerze też mam taką nadzieję, bo to już by było...
Chryste panie. Dobra, dwie godziny temu dodane, na pewno to jest fake, ale stary, jacy ludzie są pojawa badeba, że oni takie coś wymyślają.
Jeśli co by było rel, to nieźle masz na chacie, użytkowniku seks podłoga. <laughs> Pomocy, mój brat gryzie meble. Pomoc, od trzech miesięcy mój brat ze starym gryzą meble. Jakiś czas temu pojechaliśmy do Ikei kupić meble, a tu oni tak naprawdę zaczęli to jeść. Po jakichś tam paru godzinach zjedli cały sklep, włącznie z klientami i kanarami. Pomocy, naprawdę moja mama próbuje nas zapisać do psychologa. Oni gryzą ścianę w pokoju psychologicznym. Co mam robić? Pomocy. Pogryź brata. No a to jest dobra, dobra kontra.
Ej, ale zarąbiste.
Orientacje seksualne, niechcący obciąłem koledze. Czy jestem gejem?
Nie, Wiktor, wszystko jest w porządku.
Raz wiesz, to nie wiesz. A po dwóch zarazach, zarazach się zeruje, więc wszystko jest w porządku.
Ale mnie zastanawia właśnie, jak można niechcący?
Dla beki na przykład. To znak, że trzeba przejść na dietę pustelników i jeść same korzenie, popijając to wodą. Jak zjem coś normalnego, to mam mdłości i chce mi się żygać. Więc to znak od organizmu, że trzeba przejść na dietę pustelników, a może nawet zostać pustelnikiem. Tak, zacznij jeść własne gówno, nic ci nie będzie.
Ej, ale to jest, to jest creepy trochę, bo wiesz, to jest taka oznaka, że coś się dzieje, a ludzie wchodzą na Onet i piszą i ludzie im odpowiadają jakoś bekowo i oni nie wiedzą, gdzie się poradzić.
A to prawda akurat. To jest, to jest bardzo przykre, to jest bardzo przykre akurat.
<laughs>
Jak zostać szopem? Jak zostać szopem?
Dwa razy! Problemy miłosne zakładka!
Jak zostać szopem, to wystarczy, że kupisz tobołek i naciśniesz i się zamienisz w szop.
Ej, ale, ale przekmina dopiero szyłem! Ja pierdzielę, jak... Ej, stary, jaką ty przekminę zapodałeś teraz. Dla mądrych ludzi, kto ma wiedzieć, ten wie.
Stary.
Nie, ty masz za dużo I Q, stary.
Tak samo jak mądrzy są ci, co subskrybują, subskrybują mój kanał Puzona, zostawiają lajki, oglądają te odcinki tutaj. Do widzenia i proszę zadać głupie pytania.
Do widzenia.